Czy alkoholizm musi być przekleństwem? Część druga, Anioł. Odcinek 4. Ksiądz Jacek Herma w artykule Dobro, piękno, prawda. Życie jest wielkim darem. Pierwszym darem, który otrzymujemy. Jak je odzyskać i rozwinąć, by poczuć jego smak? Jak odnaleźć prawdziwe i pełne życie? Jak rozbudować tęsknotę za nim i podążyć ku jej wypełnieniu? Jak pomóc dzisiejszemu człowiekowi, aby rozwinął się i przemieniał? Czy jest jakiś klucz do odczytania własnego życia, w którym można dzisiejszemu człowiekowi przybliżyć także perspektywę duchowego wzrostu, obecności i działania Boga? Takim kluczem mogą być kategorie dobra, piękna i prawdy. Można swoje życie przeżyć w sposób dobry, piękny i prawdziwy. Można swoje życie przeżywać w sposób coraz bardziej dobry, coraz bardziej piękny i coraz bardziej prawdziwy. Tam, gdzie szukamy prawdziwego dobra, piękna i prawdy, tam rośnie w nas dar życia. Tam, gdzie odzyskujemy i formujemy w sobie wrażliwość na dobro, piękno i prawdę, tam rośnie w nas nasze człowieczeństwo. Tam, gdzie troszczymy się, by w nas i wokół nas poszerzała się przestrzeń dobra, prawdziwego piękna i rzeczywistej prawdy, tam tworzy się środowisko służące odnowie i przemianie człowieka. Odkrywanie daru własnego życia to droga przeżywania go w coraz lepszy i głębszy sposób. Pracę nad sobą można przeżywać jako poszukiwanie i stosowanie tego, co sprawia, że w życiu jest coraz więcej dobra, piękna i prawdy. Gdy szczerze podążamy za tym, co czyni życie rzeczywiście bardziej dobrym, co napełnia je blaskiem prawdziwego piękna i zakorzenia w obiektywnej prawdzie, wtedy dar życia w nas jest coraz większy, rozwija się. Szczere poszukiwanie prawdy i gotowość podążania za nią formuje rozum i sumienie. Rozwijanie prawdziwego piękna, wrażliwość na nie, odróżnianie brzydoty i piękna służy wzrostowi człowieczeństwa. Poszukiwanie większego dobra i podejmowanie go uszlachetnia i kształtuje głębie życia.
Wszędzie tam, gdzie w jakiejkolwiek formie następuje rozwój ku rzeczywistej prawdzie, prawdziwemu pięknu i większemu dobru, tam człowiek jest na drodze ku Bogu, poddaje się w swoim wnętrzu temu, który jest. Troszczyć się, rozwijać i żyć coraz bardziej prawdą. Troszczyć się i rozwijać w sobie piękno. Troszczyć się i rozwijać w sobie dobro. Na tej drodze rośnie we mnie nowe człowieczeństwo. Na tej drodze realizuje się moje powołanie, by iść za tym, który jest uosobioną prawdą, pięknem i dobrem. Na tej drodze przekazuję innym nie tylko siebie, ale pomagam odnaleźć Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela zagubionego człowieka. Ksiądz Jacek Herma. Ksiądz Jacek Herma urodzony w 1957 roku w Bielsko-Białej. Jego studia i formacja miały miejsce w Polsce, w Krakowie i Kielcach w latach 1976-1981. Od 1981 roku poza granicami kraju. Najpierw we Włoszech, a od 1983 w Niemczech. Związany z założonym przez Sługę Bożego księdza Franciszka Blachnickiego katolickim ruchem odnowy Ruch Światło Życie. Członek stałej diakonii ruchu oazowego. Ksiądz katolicki od 1985 roku. Odpowiedzialny za Centrum Ewangelizacji Marianum w Carlsbergu od 1990 roku. Pewnej kobiecie przyśniło się, że za ladą w jej ulubionym sklepiku stał Pan Bóg. To ty, Panie Boże? Zakrzyknęła uradowana. <clears throat> Tak, to ja, odpowiedział Bóg. A co u ciebie można kupić? Zapytała kobieta. U mnie można kupić wszystko, padła odpowiedź. W takim razie poproszę dużo zdrowia, szczęścia, miłości, powodzenia i pieniędzy. Pan Bóg uśmiechnął się życzliwie i oddalił się na zaplecze, aby przynieść zamówiony towar. Po dłuższej chwili wrócił z malutką papierową torebeczką. To wszystko? Wykrzyknęła zdziwiona i rozczarowana kobieta. Tak, to wszystko, odpowiedział Bóg i dodał: czyżbyś nie wiedziała, że w moim sklepie sprzedaje się tylko nasiona?
Dziękuję za dzisiaj. Przypominam, że książkę Czy alkoholizm musi być przekleństwem można kupić w wydawnictwie Morfo u pana Andrzeja Zychla. Do zobaczenia w następnym odcinku.